Witaj na kanale Droga Wyższej Świadomości. Ja się nazywam Jacek i pomagam ludziom stawać się bardziej autentycznymi wersjami samych siebie. W tym materiale porozmawiamy na temat tego, czym się różni rozwój poziomu od pionowego w rozwoju naszej jakby istoty, jakby czym się wyróżniają, dlaczego są oba z nich nam potrzebne i jak w mojej opinii z tego najlepiej korzystać. Także zapraszam na ten krótki odcinek. Czyli jest to rozwój, jakby nie patrzeć, ukierunkowany na stricte intelekt, stricte logikę i jest to poleganie na wiedzy, którą się jest w stanie przeczytać, jest w stanie jakiś profesor ją potwierdzić, jest w stanie jakiś inny uczona, mądra głowa ją potwierdzić i jakby w tym kontekście się rozwijamy, jakby rośniemy w szerokość. Czyli tutaj właśnie jest to wszelkie rodzaje inteligencji, jakie możemy posiąść. Jest to inteligencja właśnie w rozumieniu IQ, emotional IQ i te wszystkie inne tam emocje, inteligencje, tam chyba są wyróżnione, ich jest 7 rodzajów. No i to ja bym powiedział, że to się składa na rozwój świadomości naszej, na rozwój naszej istoty, na szerokość. I są to potrzebne umiejętności do zarządzania swoim człowiekiem w różnych interakcjach społecznych, w które wchodzimy, jak i również na zrozumieniu swoich jakby działań, swoich zachowań, swojego postępowania i całej psychologii. Więc tutaj jest to bardzo przydatny element tego wszystkiego i jakby on wpływa też na nasze fundamenty, na to, Na czym się oprzemy. Bo jeśli nie mamy silnych fundamentów, to nie zbudujemy wieży w ten sposób. O, że mamy fundament i tutaj od razu taką wieżę wysoką i rosnącą. No to po prostu się nie uda. Trzeba po prostu mieć dobre fundamenty, żeby móc później o nie opierać swój dalszy wzrost. Bo jeśli tych fundamentów nie będzie dobrych, no to wówczas rzeczy, które byśmy rozpoznali wcześniej, jeśli byśmy mieli wiedzę, czy to psychologiczną, czy to właśnie <clears throat> związaną z tymi różnymi inteligencjami, co też jest, jakby nie patrzeć, wiedzą psychologiczną po części, to wiele rzeczy w naszym życiu by nam się uprościło. A wówczas, gdy tej wiedzy nie mamy, to po prostu rzeczy, które powinniśmy skategoryzować inaczej, kategoryzujemy inaczej. No i po prostu z tego się robią później niepotrzebne błędy, niepotrzebna jakby no tłok się robi po prostu w naszej głowie, po prostu myśli zaczynają błądzić i po prostu jest z tym związany chaos. No i jakby to iście w górę jest mocno utrudnione, bo bez świadomości tego, jak właśnie to, co nagrywałem w poprzedniej serii filmów, jak nasze ciało funkcjonuje, świadomość tego, no to wówczas tworzymy sobie mocne jakby utrudnienia w rozszerzaniu naszej jakby świadomości i iściu do góry, ze względu na to, że tak jakbyśmy sobie przyczepiali takie wielkie stalowe kule do nogi i dziwili się, dlaczego idziemy w ten wolny sposób. Także to jest potrzebne na sam początek, żeby się tym zająć. No a drugim jakby tym wzrostem pionowym jest właśnie myślenie abstrakcyjne, myślenie właśnie pochodzące z naszego jestestwa, tak zwana samowiedza, jakby myślenie out of the box i jakby poleganie na swoich darach, swoich umiejętnościach. I one mogą być wspierane przez te narzędzia, przez te technologie, których się nauczyliśmy na niższych jakby poziomach. I one przez to, że możemy mieć świadomość tego, jak pewne mechanizmy funkcjonują, to możemy szybciej się rozwijać. Czy możemy po prostu bardziej harmonijnie się rozwijać. Może to być dla nas bardziej spokojne, bardziej ustatkowane, ułożone. Może być to dla nas spokojniejsze i takie bardziej spójne z nami, bo będziemy po prostu znali pewne prawidła, jak co powinno funkcjonować, jak co powinno działać, a przez co nasza jakby głowa, nasz intelekt nie będzie świrował, nie będzie po prostu dostawał <laughs> czarnej gorączki czy czerwonej na skutek ciągłego przebywania jakby w strefie dyskomfortu, bo nie będzie wiedział, jak sobie z tym radzić, będzie się cały czas czuł zagrożony, jakby podświadomość będzie wariowała. I umiejętność ogarnięcia tych tutaj technologii i po prostu narzędzi spowoduje to, że nasze podejście z poziomu właśnie istoty się zmieni. Będziemy jakby w tych samych możliwe sytuacjach, ale z innym jakby nastawieniem wewnętrznym. Jakby nasza świadomość będzie na innym poziomie, trochę tak jak w tym słynnym filmie, nie, w słynnym, przepraszam, w słynnym powiedzeniu, że jak wygląda życie po przebudzeniu duchowym, że przed przebudzeniem człowiek rano wstawał, szedł do lasu, rąbał drewno, wracał i miał porąbane. A jak wygląda po przebudzeniu? Tak samo, <laughs> tylko zmienia się jakby nasz wewnętrzna jakby kraina, nasza po prostu energia, nasza wibracja, nasze pole zaczyna wibrować innymi jakościami energetycznymi. Nasza wibracja jest na dużo bardziej autentycznym z nami poziomie, przez co jakby nasza rzeczywistość staje się coraz bardziej zharmonizowana z naszym wnętrzem i oczywiście to jest proces dostrajania tej rzeczywistości, ale ona się jakby dostraja do naszej energii i przez to, czym my wibrujemy, to po prostu w dużej mierze jest do naszego pola ściągane. Oczywiście nie jest to jeden do jednego, ale jest to mocny atrakt jakby Więc na to też warto zwrócić uwagę, że zmienia się nasza zewnętrzna rzeczywistość ze względu na to, że już pewnych ludzi nie jesteśmy w stanie <laughs> trawić, nie jesteśmy w stanie pewnych zachowań przejawiać, ze względu na to, że jak na przykład zmieniliśmy podświadome przekonania, czy czym się na przykład zajmujemy tutaj w procesie kwantowej zmiany pułapu świadomości, to nie jesteśmy w stanie w dany sposób się już zachowywać, bo widzimy, że to jest kompletnie z nami niezgodne i jest już jakby niezgoda na poziomie świadomości, że może na chwilę się to zadzieje, może jeszcze ten jeden, dwa razy zrobisz to albo w ogóle, ale będziesz już czuł do tego trochę takie wycofanie, obrzydzenie, że będziesz już wiedział, że to jest nie halo, że to jest nie twoje. No i po prostu z tego powodu się później edytuje jakby ta nasza zewnętrzna rzeczywistość, bo wiemy, że na przykład już takiego zachowania nie chcemy przejawiać i jakby ta odwaga w nas narasta, przez co jesteśmy w stanie jakby to zacząć realizować. Oczywiście jest to nasza decyzja tylko i wyłącznie, ale dostajemy jakby możliwość takiego wyboru, że po prostu się za tym wstawiamy. I to jest jakby jeden z głównych czynników, dlaczego warto nie tylko rozwijać się jakby osobiście, idąc w tym stricte rozwoju inteligencji, ale też warto iść w tym rozwoju intuicji i świadomości do góry, bo jakby to powinno być ze sobą zgrane. I obie rzeczy powinny ze sobą jakby pracować. Także tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że Wam się bardzo on przyda. Przemyślcie go sobie na spokoju po filmie. Zapraszam bardzo serdecznie na grupę na Facebooku, do której link znajdzie się poniżej pod filmem. Na niej pojawia się dużo więcej filmów. Jeśli interesują Cię tematy z zakresu rozwoju świadomości, prawa przyciągania, energii, pracy z własną wibracją, pracy z własną świadomością, dostrajania swojej rzeczywistości i temu podobnych aspektów. Jeśli czujesz, że jesteś człowiekiem, który takie rzeczy robi, to Zapraszam Cię serdecznie do dołączenia do tej grupy. Na pewno będziesz z tego powodu bardzo zadowolony i będzie to dla Ciebie przyjemne miejsce spotkań również z ludźmi takimi jak Ty. Zapraszam również na moją stronę internetową, na której znajdują się informacje na temat procesów, jakie mogę zaoferować i z dokładnym ich opisem. Link do strony również znajduje się pod filmem. No i widzimy się za tydzień. A dla tych osób, które są zainteresowane, zapraszam na grupę. Tam myślę, że spotkamy się dużo szybciej. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.